Szczęść Boże, coś wam powiem. Czasem, żeby spojrzeć na coś w nowy sposób, należy wpierw zrobić kilka kroków wstecz. Tak możemy zrozumieć to zawołanie Piotra, który powiedział: idę łowić ryby. Wrócił do zajęć, które były mu znane, ale w czasie ich wykonywania na nowo spojrzał na tego, który dał im nową przyszłość. Wiele tych czynników, których Pan dał się rozpoznać, możemy dostrzec dzisiaj. To jest zachęta, by zarzucić sieć. Pytanie o jedzenie, to obfitość połowu, zaproszenie do wspólnego posiłku i dzielenie się chlebem. Tego wszystkiego już mogli doświadczać wcześniej i w pewnym momencie to wszystko zostawili. Bo przyszedł czas, że nadzieja umarła. Nowa jakość życia stała się dla nich tylko niedoścignionym pomysłem, który nie ma szans na powodzenie. Zabrakło im motywacji tego, który będzie ich dopingował w działaniu. Sami nie mieli wystarczająco siły, by się umacniać. Te wszystkie zachęty skierowane przez Jezusa do uczniów prowadzą nas do współpracy z łaską. Bóg troszczy się o naszą codzienność, o ile potrafimy rozpoznać Jego obecność. Tak właśnie powiedział Jan, że na brzegu stoi Pan. I Piotr na tę wiadomość starał się okryć swoją nagość. To także jest wymowne, że człowiek bez Pana Boga nie ma niczego. Jak to powiedział Hiob, nagi wyszedłem z łona matki i nagi tam powrócę. Ja wiem, że wszystko, co w życiu mam, przyszło, zostało wykonane pracą naszych rąk. Tylko ktoś nas uzdolnił do tej pracy, dał nam talenty, które możemy pomnażać. Bóg chce nas obficie obdarzyć różnymi dobrami, o ile będziemy posłuszni Jego podpowiedziom. Nieważne, czy ten połów był naszym pierwszym, czy kolejnym po poranku zmartwychwstania. Na pewno był wyjątkowy. Ktoś wyciągnął bardzo ciekawy wniosek na podstawie tego fragmentu. Kościół to połączenie władzy, którą reprezentuje Piotr, i miłości, której przedstawicielem jest Jan. Oni obaj, stojąc w łodzi, patrzą na Jezusa, którego jeszcze nie rozpoznają. Dopiero znaki, którymi legitymuje się Jezus, dają pełne poznanie. To jest zadanie proroka, by odczytał znak i przedstawił go we właściwej formie. W końcu już nieraz mieli taki znak, że po długiej nocy wracali z pustymi sieciami, a Pan nakazał rzucić wtedy jeszcze raz. I wtedy doznali obfitości tych ryb. Dziś stało się to samo i to powinno dawać do myślenia. Lecz Piotr miał głowę zajętą czymś innym. W jego myślach ciągle siedział ten czas po wieczerzy. Czas, kiedy nie miał odwagi powiedzieć, że jest jego uczniem. Kiedy wyrzekł się wszystkiego, czemu poświęcił trzy lata swojego życia. Zapewne liczył, że przyjdzie chwila, kiedy spotka się z Jezusem sam na sam. Gdy powie, jak bardzo jest mu z tym źle. Lecz to nie nadchodziło. Aż do teraz. Dziś nie prosił Jezusa, by kazał mu przyjść do siebie po wodzie. On sam się rzucił, by przepłynąć te niespełna pięćdziesiąt metrów i stanąć wobec Niego twarzą w twarz. To moment, kiedy człowiek jeszcze nie wie, jak się zachować, ale już zrobił pierwszy krok ku Panu. Wtedy nie trzeba mieć odwagi, żeby zapytać, kto ty jesteś, bo serce doskonale wie, że to jest On.
Skoro uczniowie poznali Jezusa, to i nam życzę tego, byśmy poznawali Go codziennie, mając oczy otwarte szeroko, a serce wyczulone na znaki Jego obecności. Pod wpływem tych znaków możemy doświadczyć wielkiej, osobistej przemiany. Niech Pan Wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.